Słuchajcie, kolejna afera ekipy Koalicji Obywatelskiej w Krakowie. Blisko dziesięć milionów złotych w tegorocznym budżecie obywatelskim, no czyli takim miejscu, gdzie to nie urzędnicy czy radni decydują, ale mieszkańcy, wygrały zadania piłkarskie marzenie powiązane z kim? Z radnym Koalicji Obywatelskiej. Jak do tego doszło? Prywatne kluby sportowe, no, zmówiły się i głosowały, więc wygrały. No i szczerze powiedziawszy, nie byłoby w tym nic dziwnego, ba, ja nawet bym pochwalił taką samoorganizację, gdyby nie ciekawa zbieżność kilku czynników. Posłuchajcie. Po pierwsze, radny Koalicji Obywatelskiej Hohenauer był inicjatorem i zgłaszającym te zadania. Po drugie, w poprzednich latach pieniądze otrzymywała prywatna fundacja, która je następnie realizowała. Po trzecie, prezes tej prywatnej fundacji oraz radny Koalicji Obywatelskiej Hohenauer to znajomi z działalności w zarządzie Małopolskiego Związku Piłki Nożnej. Po czwarte, mieszkańcy ujawnili dowody, że w kilku przypadkach ludzie byli wręcz przekupywani obietnicą prezentów czy voucherów, by przynosić głosy. Te mieli odbierać trenerzy w klubach. No, warto dodać, że jest to łamanie regulaminu budżetu. Po piąte, miliony idą do bardzo wąskiej grupy, a przecież zgodnie z regulaminem musi być zapewniona ogólnodostępność zadań. Co dalej? Prezydent Majchrowski unieważnił kiedyś zadanie Skrzydła dla Krakowa za zdecydowanie mniejsze przewiny. No dlatego też uważam, że te wątpliwe zadania obecny prezydent Krakowa Aleksander Miszalski musi wyrzucić z realizacji. Tego wymaga po pierwsze elementarna uczciwość, ale po drugie, no nie możemy się zgadzać na łamanie regulaminu i na to, by przepuszczać kasę z zyskiem dla tak niewielu.